Miękka temperówka, gigantyczny spinacz, piórnik zamiast poduszki i linijka szalik. Twoje lekcje będą spokojniejsze z naszymi wielkimi przyborami szkolnymi. Wszystkie przybory Tyldzi są uporządkowane. Ale po stronie rudowłosej zawsze jest bałagan. Wszystko rozrzucone. Tyldzia ma dość. Rudowłosa psuje jej ład. Tyldzia próbuje pokazać koleżance, jak posprzątać, żeby zatrzymać ten chaos. Daje jej piórnik. Ale rudowłosa nie może spokojnie usiedzieć. Huragan energii porywa piórnik. Oj, gdzie on jest? Co to? Piórnik chyba urósł, kiedy był w powietrzu. Odetnij nadmiar z poduszki piankowej. Zrób nacięcie na długim boku. Uważaj, żeby nie przeciąć na wylot. Pomaluj poduszkę na różowo. Narysuj logo na białej gumie piankowej markerami. Przymocuj na przodzie. Przyklej biały zamek na nacięciu. Wow! Ten wspaniały, miękki piórnik jest prezentem od samych niebios. Prawdziwy odstresowywacz dla Tyldzi. I zmieści wszystkie jej przybory szkolne. Wszystko może uporządkować. A potem użyć wielkiego piórnika jako poduszki. Kilka minut zorganizowanego spokoju z wygodnym piórnikiem. Właśnie tego potrzebuje Tyldzia. Krysi złamał się ołówek. Poszukiwania? Temperówka. Pani Maria nadchodzi z pomocą. Nasza nauczycielka daje nam wszystkie swoje temperówki. Ale żadna nie działa. To totalna awaria temperówek. Żadna nie jest ostra. Pani Maria zaczyna się denerwować. To najwyższy czas, żeby wyjąć antystresową temperówkę. Przytnij piankę, żeby miała kształt temperówki. Wytnij w środku okrągły otwór. Zrób prostokątne nacięcie wyglądające jak przestrzeń między ostrzem a plastikiem. Pomaluj piankową temperówkę farbą do tkanin. Wytnij ostrze z grubej tektury. Natnij je nożem i lekko wygnij z jednej strony, żeby wyglądało jak wygięta krawędź ostrza. Pomaluj tekturę na srebrno. Przyklej atrapę śruby z tektury na środku. Przyklej tekturę do temperówki wzdłuż rozcięcia.
Wielka temperówka leci prosto na biurko dziewcząt. Krysia próbuje rozgryźć, jak działa nietypowa temperówka. Każdy ołówek w niej utonie. Wow! To temperówka do ugniatania. Jest bardzo miękka i zupełnie nieostra. Szkoda, że pani Maria postanawia tak szybko zabrać temperówkę. Ale jej nerwy nie są ze stali. Też potrzebuje ciszy i spokoju. Rudowłosa spóźnia się na lekcję. Przynosi do szkoły chaos razem z pracą domową. Ma zły dzień. Wpadła do kałuży i straciła rezon. Teraz ma pecha i jest zestresowana. Ale Tyldzia wie, jak uspokoić przyjaciółkę. Pomoże jej wielki spinacz. Wygnij kawałek drutu w kształt wielkiego spinacza. Wymieszaj piankolinę różnych kolorów. Pokryj wielki spinacz tęczową mieszanką. Niech stwardnieje. Tyldzia prezentuje swój antystresowy wynalazek. Wielki, miękki spinacz. Ale fajna zabawka. Od razu poprawia humor rudowłosej. Wymyśla nietypowe sposoby, żeby go użyć. Pankowy naszyjnik? A może kapelusz? Pani Maria jest tak zestresowana, że łamie linijkę. Chyba nie radzi sobie z presją swojej wiedzy. Pani Maria chce dać ostatnią szansę złamanej linijce, ale zauważa wspaniałą miarę na biurku dziewczyn. Wytnij pasek na linijkę z kawałka gumowej wykładziny. Pokryj podkładem akrylowym. Poczekaj, aż wyschnie i pomaluj żółtą farbą gumową. Narysuj przedziałkę i cyfry markerem. Nasza magiczna linijka nigdy się nie złamie. Można ją nawet zwinąć. Taka linijka zawsze będzie przyciągać oczy. Nauczycielka natychmiast ją zabiera. Teraz linie, które rysuję na tablicy, będą równe i spokojne jak nerwy naszej nauczycielki. Pani Maria nie może rozstać się z linijką. Zakłada ją jak szalik. Jak stylowo. Położenie pineski na krzesło nauczyciela to klasyczny prank. Ale dziewczyny nie chcą powielać stereotypu i podrzucają nauczycielowi wielką, miękką pineskę. Przetnij miękką piłkę na pół. Odetnij mały kawałek makaronu do pływania. Odetnij zaokrągloną część jednej połowy piłki o średnicy podstawy makaronu do pływania. Drugą połowę piłki potnij na trzy części. Użyj środkowej. Sklej wszystkie części, żeby miały kształt góry pineski. Pokryj podkładem akrylowym. Pomaluj farbą w sprayu. Włóż zamiast ostrza giętki długopis.
Nie tak łatwo nabrać panią Marię. Wyczuwa pineskę z daleka. I jest tak utalentowana, że zawiązuje na niej supeł. Doświadczenie, praktyka i ciężka praca. Teraz dziewczyny boją się, że jej je zwiąże. Lepiej uciekać. A pani Maria nie chce się rozstać z wielką, miękką pineską, bo jest wspaniałym odstresowywaczem. Nie można mieć za dużo karteczek samoprzylepnych. Dziewczyny postanawiają zabawić się z nimi. Zaklejamy całą stronę. Nie dla nudnego papieru w kratkę. Ale pani Maria, szefowa szkolnego działu zaopatrzenia, nagle się pojawia. Przepraszamy, pani Mario, nie zostało już nic karteczek. Ale to jej nie powstrzyma. Ma tylko dla siebie wielkie kartki samoprzylepne. Potnij kolorową gumową piankę na szerokie arkusze. Przyklej paski z jednej strony, żeby wyglądały jak karteczki samoprzylepne. Użyj kleju w sztyfcie. Tak będzie łatwo oddzielić kartki od siebie. Zrób podstawę z grubego, przezroczystego plastiku. Zagnij, żeby zrobić miejsce na karteczki. Przymocuj piankę gumową do plastiku klejem w sztyfcie. Te wielkie kartki samoprzylepne przyklejają się też do tablicy. Pani Maria daje łapkę w górę każdej kartce. Można na nich zapisać cały wiersz. Można nimi zakleić nie tylko całą tablicę, ale nawet całą szkołę. Pani Maria postanowiła poćwiczyć magię, ale jej zaklęcia od taśmy nie działają jak trzeba. Chce dużą taśmę, a tylko zmienia kolory. Potrzebuje więcej treningu. Taśmelus wielkus! O! Zadziałało, ale na biurku dziewcząt. Wytnij wielką sylwetkę podajnika taśmy z grubej tektury. Zrób dwie części. Odrysuj go na gumie piankowej w dwóch różnych kolorach. Wytnij i pokryj obie strony tektury. Użyj kleju na gorąco. Pomaluj tekturową tubę i prostokąt farbą akrylową. Wklej tubę w otwór podajnika. Przyklej prostokąt do końca. To będzie ostrze podajnika. Przyklej koniec paska folii bąbelkowej do tuby taśmą dwustronną i zawiń ją. Koniec folii przymocuj do ostrza w ten sam sposób. Przyklej drugą stronę podajnika.
Dziewczyny uwielbiają ten antystresowy podajnik taśmy. Cała rolka folii bąbelkowej to spełnienie marzeń. Ale pani Maria ją zabiera. Cała folia należy do niej. W naszej szkole najważniejsza zasada to nie denerwuj nauczyciela. Dziewczyny przemyciły do klasy slajmy w pojemnikach od Play-Doh. Zrobią sobie małą przerwę, żeby się pobawić. Ale pani Maria natychmiast zauważa zabawki i zamienia małe w wielkie pojemniki Play-Doh pełne antystresowego slajma. Pomaluj plastikowe wiaderko na żółto. Pomaluj pokrywkę jaskrawą farbą akrylową. Wydrukuj etykietkę Play-Doh i przymocuj do wiadra taśmą dwustronną. Zrób slajma, wymieszaj klej do papieru, piankę do golenia i farbę akrylową. Dodaj płynu do prania i wymieszaj błyszczącego slajma. Włóż go do wiaderka. Zrób tak samo slajmy w różnych kolorach. Zamknij wiaderka pokrywkami w pasujących kolorach. Wielki slime w każdym wiaderku Play-Doh. Pani Maria wie, jak poprawić humor uczniom. Przerwa na slajmy to świetny pomysł. Szkoda, że nie da się rozciągać czasu tak, jak rozciągamy te slajmy. Podobały Ci się nasze wielkie antystresowe przybory szkolne? Napisz w komentarzu, które skopiujesz. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych nietypowych przyborów szkolnych od Troom Troom.